Witam Was serdecznie. Jak widać już na pokładzie, łódka wyszlifowana, wyszpachlowana, położony podkład i na to farba wierzchnia. Teraz mi zostało tylko jeszcze pod spodem pomalować antyporostem w tych miejscach, gdzie brakuje, bo jest niedomalowane. Specjalnie zostawiłem antyporost na koniec, bo lepiej jest przykleić taśmę do farby już wierzchniej niż do antyporostówki, bo to wszystko odchodzi, więc teraz sobie odznaczę linię, pomaluję i dno praktycznie mamy już z głowy. Biorę się tutaj za tą część górną pokładu, więc niezmiernie się cieszę, że już się udało dobrnąć do tego punktu. Jest jeszcze trochę roboty, <laughs> jak widać. Teraz się wezmę za pokład, szlifowanie, znów szlifowanie, znów szpachlowanie niektórych elementów, ale już się cieszę, bo już nie będę musiał tej łódki więcej obracać. Szczerze mówiąc, to z tym schodzi bardzo dużo czasu. Jest to trochę ryzykowne, bo widać, jak to robię. Gdzieś na jakichś linkach, na jakichś taśmach, nie zawsze się tam uda to dobrze złapać, więc ryzyko jakieś w tym jest. Staram się to robić w miarę bezpiecznie, także też uważajcie na siebie, jak robicie tego typu rzeczy, bo chwila nieuwagi, no i można sobie narobić problemów. Chciałem również podziękować za subskrypcję, za komentarze, bardzo fajnie, bardzo fajnie się to czyta. Wspieracie własną wiedzą, podpowiadacie, co jeszcze można zrobić, jak to uskutecznić. Okazało się, że jest sporo użytkowników tego typu jachtów Sportin. 595, 620, 680 chyba, 682. Także jest tych Sportin od czorta tak naprawdę na naszych wodach. To tylko się cieszyć, że jeszcze tego typu jachty pływają po wodzie. Wiadomo, jest od zatrzęsienia najnowszych jachtów z nowych komponentów. Natomiast no wiadomo, wszystko to kosztuje. I teraz kupować łódkę wartą 100 czy 200 tysięcy, żeby wypłynąć 3 czy 4 razy w sezonie. No okej, fajnie, ale bardziej można zastąpić sobie to czarterem. Natomiast taką swoją łódeczkę, gdzie nie jest ona aż tak droga i jeszcze jest, jeżeli ktoś to lubi, satysfakcja z remontu, to jak najbardziej bardziej polecam, także. A jeżeli interesuje Was, jak przebiegały prace, zapraszam do oglądania. Całość już umyta. Gdzieniegdzie już widać przebija żelkot. Ładnie wszystko zeszło. Teraz zakładam papier ścierny, 80, na polerkę i jadę całą łódkę dookoła. Potem szpachlowanko. Przyszły mi już farby.
Szpachlę kupiłem w markecie jakimś, już nawet nie pamiętam dokładnie w jakim. W większości one są dostępne z włóknem szklanym, tak żeby były odrobinki tego włókna, wtedy jest ta szpachla mocniejsza. Podkład, farbę wierzchnią i rozcieńczalnik zamówiłem sobie na Allegro. Wyszło mnie to jakieś 450 zł. Podkład epoksydowy z utwardzaczem. Tej samej firmy robiłem Omegę i to się sprawdza. Fajnie się maluje, bardzo fajnie kryją farby. Podkład no, będzie stosowany dwa razy, dwie warstwy. Część podwodną powinno się malować trzykrotnie, nadwodną wystarczy dwa razy. Teraz farba poliuretanowa w kolorze białym, RAL 9010 to jest taki, no Omega też była malowana w tym kolorze. To jest biały, ale nie taki śnieżno-biały, troszeczkę przybrudzona biel. Natomiast na wodzie to nie ma znaczenia, to i tak wygląda, jakby była bardzo biała. I wziąłem pół litra rozcieńczalnika. Zazwyczaj po szlifowaniu myję to jeszcze, żeby odtłuścić. No dobra. Zakładam sobie papier na polerkę. Ta sama polerka co przy Omedze. Mam 80 papier na rzep. Dobra, jeszcze łyczek kawki. Słuchaweczki na uszy.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight.
No dobra, najgorsze za mną. Teraz już tylko malowanie. Już nie mogę się doczekać, jak pomaluję, obrócę i wezmę się za środek, no ale wszystko wymaga czasu. Teraz jeszcze odtuścić to, najpierw odkurzyć, odpylić, odtuścić. No i biorę się za szpachlowanie.
Dobra, łódeczka cała odpylona. Taki zestawik, szczotka. Oczywiście nie pasuje mi do rury, do odkurzacza. No to szara taśma uniwersalna, klei wszystko, łączy wszystko. Metal, plastik, drewno i wszystko inne. Także odpylone fajnie. Teraz tylko przemyć i szpachlowanko.
I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit.
No, od szpachlowania minęła dobra godzina. To bierzemy się teraz za szlifowanie tych wszystkich miejsc. I w końcu malowanie. Długo wyczekany, długo wyczekiwany moment, ale w końcu nadszedł. Małymi kroczkami do przodu. I ani się obejrzę, a jacht będzie już pływał po morzach i oceanach. <laughs> No dobra, do roboty.
I don't need a guide.
Wszystkie te miejsca, które były szpachlowane, przeszlifowałem, odtłuściłem, wyczyściłem z powrotem, odkurzyłem wszystko tak, żeby już nie było pyłów i biorę się za malowanie podkładem. Będę to malował dwie warstwy będę kładł. Pierwszą warstwę kładę dzisiaj, jutro prawdopodobnie drugą, bo musi być odstęp około 6 godzin. Więc na dzisiaj już raczej nie zdążę, bo jest godzina 17:15, to za 6 godzin będzie 11, czyli 23. No nie będzie mi się chciało już tutaj siedzieć i jeszcze po nocach malować, więc wezmę się za to pewnie z samego rana jutro. Ale tak jak mówiłem, dwie warstwy w odstępach 6 godzin, pełne utwardzenie po 2 dniach, czyli dopiero po 2 dniach będę mógł malować farbą wierzchnią na biało, ale wymyśliłem, żeby zrobić w ten sposób, że najpierw pomaluję to podkładówką, jak to wyschnie wszystko, odwrócę łódź dnem do dołu, tak żeby już po prostu nigdzie nie porysować, nie podrapać i dopiero jak ją odwrócę, to pomaluję farbą wierzchnią. Wtedy ją sobie ułożę już na kobyłkach, popodpieram, bo to też będzie sobie dosyć długo schło. Nie wiem, ile tutaj farba biała. Przygotowanie składniki, pełne utwardzenie powłoki 7 dni w temperaturze 20 stopni. No tak, no to jak będę tutaj utrzymywał temperaturę 20 stopni, to cały tydzień w ten sposób łódka będzie i już nic nie będę mógł zrobić. Więc jak sobie ją odwrócę, to te burty mogą sobie schnąć przez tydzień, a ja już mam zaplecze do tego, żeby robić sobie coś tam wewnątrz, czy z tyłu na rufie, bez ingerencji, bez przenoszenia, bez cudowania i nie będę się musiał przejmować, że gdzieś mi się to podrapie. Dobra, malujemy podkładem.
To care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit.
Pomalowane. Dobra, ściągam maskę i uciekam, bo tu strasznie śmierdzi. Pomalowałem całość. Niepotrzebnie rozrabiałem w słoikach, bo generalnie poszła równo calutka puszka. Zostało troszeczkę na dnie. Także na cały kadłub, jeżeli miałoby być malowane jeszcze z dnem, to dwie puszki to może być na styk, ewentualnie troszeczkę za mało. Natomiast tak jakby tylko burty dookoła, to minimum puszka na jedną warstwę. Ja miałem jedną puszkę, więc muszę dokupić teraz drugą.
Więc jutro pewnie nie pomaluję, bo jeżeli dzisiaj zamówię, to dopiero przyjdzie mi pojutrze. No, także pojutrze wezmę się za malowanie drugiej warstwy. O, po pierwszym malowaniu, no wiadomo, gdzieś tam nie wszędzie było widać. Jak była mokra, to odbijało się poblask. A teraz jak już wyschła, zmatowiała bardziej, to już widać ślady. Więc te wszystkie niedociągnięcia trzeba pomalować. Dosyć gęsta jest ta farba. Ma taką konsystencję miodu. Dzisiaj odebrałem następną. Już nie będę się bawił w słoiki, w mieszanie, tylko rozrobię ją bezpośrednio w puszce, ale doleję rozcieńczalnika. Tak żeby była troszeczkę rzadsza, nie za dużo, ale troszkę, wtedy łatwiej będzie się to rozprowadzało. Także podkładówka 138,97, 95, przepraszam.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
No i poszła cała praktycznie puszka.
No to dwie puszki na jeden kadłub. I to tylko dno. Jeszcze jest pokład. Dobra, resztę wymarzę jeszcze po...
Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I
Dobra, idę bliżej drzwi, tam mniej śmierdzi. <laughs> Ale wyszło w miarę. I tak pozostawały po wałku jeszcze nitki, ale tego teraz nie ruszam. Później to zeszlifuję. Ładnie pokryło. Dolanie tego rozpuszczalnika spowodowało to, że ta farba była troszeczkę rzadsza i dużo fajniej się rozprowadzała. Chociaż po czasie ona i tak odparowywała i robiła się znów taka sama gęsta. Ale dużo, dużo wydajniejsza się wydaje, jak się troszeczkę doleje, ona jest rzadsza, wtedy ładniej kryje. No może też dlatego, że to druga warstwa była, więc pierwsza już miała podkład i druga tylko się rozprowadzała po tej pierwszej, więc bardziej to kryła. No zobaczymy, ale wydaje mi się, że farbę wierzchnią białą, jak będę dawał, to na pewno doleję troszeczkę rozcieńczalnika przy pierwszej warstwie. Może przy drugiej już nie, ale na pewno przy pierwszej na odwrót. No dobra, teraz niech to sobie schnie. 2 dni, obracam i maluję białą wierzchnią.
Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be Ignored, go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any
No, udało się na szczęście. Po raz kolejny. <laughs> Bez uszczerbku na zdrowiu i na łódce. Tutaj sobie podłożyłem, tutaj pracowały te dwie linki od wciągarki, więc sobie popodkładałem pod liny takie gąbki. Na gąbkę deskę i po tym sobie chodziły linki stalowe. No bo gdyby nie to, no to by porysowały burty. Ale super, udało się. Teraz ją podnoszę na kobyłki, tak żeby było dojście do całości aż tutaj do dna. Szorstkowanie, malowanie na biało. Później pod spód antyporost. No i tak już sobie tydzień będzie odpoczywać.
Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right.